Halo, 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 cześć, witajcie kochani, z tej strony Roita, to kolejny odcinek naszego Isaacowego Brotato. Widziałem, że pierwszy odcinek tej miniserii bardzo wam się spodobał, więc stwierdziłem, że kontynuujemy ją do momentu, kiedy nie ogramy wszystkich postaci Isaacowych. Po kolei, bo po kolei, a co będzie dalej, to zobaczymy w następnych odcinkach tej serii. Po kolei lecąc, dzisiaj mamy Caine'a, plus 8% szans na podwojenie wartości materiałów, minus zasięg, minus modyfikacje zasięgu, zaczynamy z Lucky Footem i większym speedem. Obrażenia dystansowe są zwiększone o 15%, modyfikacje prędkości ataku są zmniejszone o 20%, czyli chcemy zagrać na pewno nie na number one, bo to nie będzie miało zasięgu. Zagramy na Isaac Tearsy na początku, na Dangerze dwójce. Nie ma co się spinać, to jest tylko modzik. No i mamy się przy nim dobrze bawić. Zobaczymy, jak często będziemy podwajać zdobyte materiały, jak też tą postacią będzie nam się grało, może jakieś nowe itemy odblokujemy albo zdobędziemy. Cały czas zastanawiam się, czy te postacie mają jakieś swoje specjalne unlocki, bo do tej pory jeszcze do tego nie dotarliśmy. 57 materiałów w pierwszym podejściu, drzewa giną po jednym trafieniu jak najbardziej. Skoro mamy zwiększone modyfikacje obrażeń zasięgowych, to pierwsze myślę, że weźmiemy. No i number one, tak jak mówiłem, to nie jest item dla nas. Maksymalnego zdrowia też nie wypadałoby obniżać, ale drugie Isaac Tearsy jak najbardziej weźmiemy. Broń do walki wręcz nas kompletnie nie interesuje, ale zwiększony odrzut już jak najbardziej. Jeszcze jedna rolka Inner Eye'a też bym wziął. Kto wie, do czego nam się to przyda. Zwiększona prędkość ataku, mamy zmniejszoną prędkość ataku początkową, więc zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie chcę, jak w poprzednim odcinku, bardzo inwestować w te itemy z modyfikacji, zobaczyć, czy jakieś nowe jeszcze na nas czekają, no i zobaczyć, co jeszcze skrywa przed nami ten wspaniały, przepiękny mod. Widziałem, że pierwszy odcinek się przyjął, tak jak już mówiłem, ale dajcie znać, jak podobała wam się miniaturka, bo troszkę nad nią siedziałem, nie miałem na nią kompletnie pomysłu. To jeśli wam się taki, Jezu, jak to się mówi, jaki taki typ miniaturek podobał, to dajcie znać i będziemy kombinować, żeby zrobić tego więcej. Szczęście bym wziął, Inner Eye jeszcze lepsze i lepsze szczęście. Szczęście na tej postaci chyba jak najbardziej się sprawdzi. No i co, jeszcze jedna roleczka i wyssane zdrowie też brzmi jak plan. Mamy Inner Eye'a na drugim poziomie na dzień dobry, czyli strzelamy potrójnymi strzałami przynajmniej raz na jakiś czas. To nie jest zły item, ale bardzo będzie doskwierał nam brak zasięgu. Chciałbym w Sacred Hearty trochę poinwestować, bo są to jednak prawdopodobnie obrażenia coś ala pseudo samonaprowadzające. Godheady, no broken item. Jak w normalnym Isaacu jeszcze do niego dostępu nie miałem, tak tutaj jak zobaczyłem w pierwszym podejściu, co to potrafi, no to jest naprawdę granie na wyższym poziomie. Modyfikacje szczęścia spowodują, że więcej skrzynek będziemy dostawać, więc to też się przyda.
Weźmy sobie na razie plus 5% obrażeń i plus 1, plus 2 do regeneracji. Ta początkowa regeneracja bardzo wiele może nam zmienić. Jakieś tam początkowe itemy sobie pokupujemy i zgarniemy sobie nic ciekawego, bo nic ciekawego tu nie ma. Mamy drugiego Inner Eye'a, więc i tak pociski będziemy mieli na całkiem dobrym poziomie. Te początkowe fale zresztą też nie będą nam robiły większej krzywdy. Pytanie, czy dojdziemy do jakichś takich obrażeń, żeby to wszystko przetrwać, bo patrząc na odcinek poprzedni, no brakowało mi tych obrażeń i to brakowało mi ich strasznie. To było coś, co nas dobiło w pewnym momencie. No bo te bronie, te łzy bardziej, to już nawet nie można brońmi nazwać, nie mają nie wiadomo jak mocnych obrażeń. Tu trzeba kombinować jak koń pod górę, a Cain ma to do siebie, że ma tą zboostowaną, ma ten zboostowany modyfikator do obrażeń. Plus 10 do szczęścia weźmy Inner Eye'a, weźmy regenerację, mamy 3 Inner Eye'e. Strzelamy 9 pociskami naraz, jak dobrze nam gra będzie sprzyjała. Ale dalej nie trafiliśmy na nic ciekawszego. Szczęście na pewno wpływa na to, że dostajemy szansę na lepsze itemy w sklepach. A nie wiem czy... Właśnie, jak Lucky Foot działa? O tym nie czytaliśmy. Co robi Lucky Foot? 1% szansy na 1 szczęścia przy podnoszeniu materiału, czyli ta postać jest faktycznie typowo pod szczęście zbudowana. Czyli jakieś efekty wiążące nas z tym szczęściem będą jak najbardziej w cenie, tylko że to nie jest Isaac, tu nie będziemy mieli efektów na łzy. Na szczęście, chyba że czegoś nie wiem i coś takiego już powstało. Jeśli coś takiego jest i wy już tego moda rozgrywaliście, co ważniejsze, jeśli chcecie wiedzieć, jak tego moda zainstalować, to możecie dać znać w komentarzu, ja na wszystko wam odpowiem. Maggie's Faith na start, bardzo dobry item. I tutaj bym zainwestował już w pancerz, bo bardzo nam go brakuje, my nie bijemy za wiele. Dynia. Nie chcę dyni, obrażenia od żywiołów też mnie nie interesują, ale Inner Eye, Isaac Tears jak najbardziej. Isaac Tears, Bloodshot Eye też jak najbardziej. Ten Bloodshot Eye powoduje, że czuję się o wiele mocniejszą postacią. To pozwala nam na tyle mocno zmodyfikować nasze obrażenia przeciwników. Jeśli zestakujemy sobie to do 5, 6, tak jak mieliśmy to na odcinku ostatnim, że faktycznie jesteśmy w stanie troszkę więcej tu przetrwać, to szczęście powoli po powoli, ale nam się stakuje już do poziomu 30 i nie wiem, na jakim poziomie tak szczerze się zatrzymać, bo tutaj wypadałoby inwestować oczywiście o wiele bardziej w obrażenia dystansowe, ale to, na co nam pozwoli gra, to już jest inna kwestia, doskonale sobie zdajemy sprawę z tego, że ta gra nie lubi nas tutaj nagradzać jakimiś lepszymi itemami.
Bardzo dużo materiałów tu na ziemi zostawiam, to mi się strasznie nie podoba, ale dwa level upy na jednym podejściu? Kurde no, czego chcieć więcej. Plus 2 pancerza i plus 3 maksymalnego zdrowia. Nie, ja bym wziął plus 2 do regeneracji. I mamy Holy Mantle po raz pierwszy, więc tutaj chcielibyśmy tak, połączyć sobie Inner Eye. I to najlepiej byłoby połączyć sobie te Inner Eye troszkę w inny sposób, na przykład zrobić jednego Inner Eye fioletowego. Nie, zróbmy sobie Isaac Tearsy fioletowe i kupmy Holy Mantle. Szansę na unik nie chcemy zmniejszać, za to chcemy zablokować Isaac Tearsy i chcielibyśmy zablokować Lucky Foota. To będzie kolejna szansa na zboostowanie szczęścia na następnym podejściu. Plus 2 zdrowia, plus 5% obrażeń, plus 5% wrogowie nas nie interesują. Jeszcze jedna roleczka, lepszy Inner Eye, lepsza regeneracja zdrowia. Zobaczmy, jak to Holy Mantle zadziała. Czy to będą fakt? Tak, to są pociski samonaprowadzające. To nas będzie bardzo ustawiało w tej rozgrywce. Pytanie tylko, jaki to ma przelicznik na obrażenia dystansowe. Tylko 50%, więc tutaj te zwykłe łzy nam zrobią najwięcej, bo to jest 100%. I myślę, że to pod nie głównie powinniśmy inwestować, grając na tym Isaacowym modzie. I o tym nie pomyślałem, żeby te przeliczniki czytać podczas trwania pierwszego odcinka. Może wtedy poszłoby nam to zdecydowanie lepiej. Szansa na podwojenie materiału jest o wiele mniejsza niż myślałem. Możliwe, że jest zależna od szczęścia, ale tego nie wiem. Zobaczymy też, jak to szczęście będzie się stakowało, ile skrzynek finalnie będziemy w stanie z tego podejścia uzyskać, a jeśli wam się odcinek spodobał, bo nie wiem, czy już to mówiłem, czy nie, to możecie zostawić po sobie łapkę w górę, komentarz, suba na kanale albo propozycję, jaką postacią zagrać dalej, żeby nie grać tylko postaciami po kolei. Możemy zmniejszyć szczęście za szybkość. To mnie nie będzie interesowało. Obrażenia w walce wręcz niestety też nie. Możemy zrobić jedną rolkę plus dwa obrażenia zasięgowe na pewno weźmiemy. I tutaj tak, na pewno chcemy sobie przetworzyć tego Inner Eye'a. Wziąć wszystkie trzy itemy cztery itemy po kolei. Trójkąt mocy plus 20% obrażeń, minus 2% weźmy. To i tak będzie o wiele lepsze niż to, co mamy w tym momencie, bo da nam plus 20% obrażeń, to jest olbrzymia wartość dla naszej postaci. Trzeci poziom Inner Eye'a myślę, że też powinien oddziaływać na nas dobrze. Widzę, że bijemy tak średnio po 30, 11, bijemy bardzo różnie. Nie mamy żadnych takich określonych stałych wartości na nasze bicie. I to nas może delikatnie zgubić, bo no jeden item strzeli dobrze, drugi gorzej.
Pokładam olbrzymią nadzieję w tym, że to szczęście będzie dobrze się z nami stakowało, że da nam wszystko to, czego potrzebujemy jako dobra postać do egzystencji. A na razie nie widzę żadnych lepszych itemów na damage. Ten trójkąt mocy może być naszym jedynym potężniejszym wzmocnieniem w trakcie trwania tej rozgrywki. Im więcej ich wyłapiemy, tym chyba lepiej dla nas. Jak zwiększymy sobie obrażenia o 20%, to z takich 20 już to będzie 2. Jeśli nie, to będzie 4, więc to będzie całkiem dobra wartość. Kwas mnie nie interesuje. Przetwarzamy plus 3 armora, plus 45 zasięgu, a weźmy, zainwestujmy w armor. Na pewno się przyda. Trójkąt mocy będzie ewoluowany. Holy Sacred Heart na trzecim poziomie, jak najbardziej będę w to inwestował. I to prędzej niż później. Zbieractwa nie chcę obniżać. Unikalny pomidor plus 8 regeneracji, czyli będzie nam regenerowało powiedzmy, że punkt zdrowia na sekundę. I będziemy zaczynać falę mając minus 50% zdrowia. Lubię ten item, dlatego go zgarniemy. Mamy dwa fioletowe itemy w sklepie. To nie jest tak zła wartość i to są całkiem dobre fioletowe itemy. Sacred Hearcik na trzecim poziomie. Wydaje mi się, że już będzie powodował, że nasza postać będzie czuła radość, szczęście i dostatek. Dodatkowa plusowa regeneracja, no jak najbardziej na późniejsze etapy się przyda. Brak tej regeneracji, brak tych defensywnych statystyk dobił nas podczas grania zwykłym naszym klasycznym Isaaczkiem, a w tym momencie jesteśmy w stanie dojść, wydaje mi się, naprawdę daleko. To co prawda teraz no minus 2% obrażeń, ale nadal z głównego itemu mamy plus 20, to jest olbrzymia wartość dla nas. A podwajanie surowców spowoduje, że my tu zgarniemy może nawet z 500 tych minerałów naszych wspaniałych, co jest całkiem dużą ilością, całkiem bardzo dużą ilością, co ja za głupoty gadam. No ale troszkę się już chyba do tego przyzwyczailiście, a kochani, co tam u was, bo u mnie wszystko w jak najlepszym porządku. W pracy miałem tak lightowy dzień, że skończyłem czytać całą mangę, którą gdzieś tam miałem do przeczytania. Plus 4 regeneracji, plus 3 obrażenia dystansowa. Skończyłem czytać całą mangę, którą gdzieś tam do przeczytania miałem. Z tego powodu jestem bardzo szczęśliwy. Sacred Hearcik, pomidor, rotacja, Holy Man, Godhead. Godhead jest mega dobrym itemem, w który chciałbym zainwestować. I to chyba zamiast jednego z Inner Eye. Zamiast Inner Eye'a to brzmi jak plan i połączymy sobie jedne Isaac Tearsy już w lepsze. Przepraszam za taką nagłą zmianę tematu, ale ja potrzebuję jakichś wzmocnień na tą postać, żeby ta postać czuła się lepsza, prawda?
A żeby nie czuła się tak słabo, jak czuje się w tym momencie. Teraz jest dobrze, jeszcze z jedną rolkę możemy zrobić. I wracając, wynudziłem się dzisiaj w pracy po wsze czasy. Nie działo się kompletnie nic, dokończyłem całą mangę, którą miałem zaczętą. Oczywiście niestety okazało się, że manga jeszcze wychodzi, także jeśli ktoś z mojego polecenia zaczął oglądać The Beginning After the End, no to ostrzegam, manga jest jeszcze w trakcie pisania i pojawia się tylko jeden rozdział tygodniowo, więc no ja bym na waszym miejscu troszkę poczekał, żeby tych rozdziałów troszkę więcej się namnożyło, bo ja te obecne 173 albo 174 rozdziały przeczytałem, no jeśli by tak podliczyć tylko godziny spędzone na czytaniu, no to może w 5-6 godzin, co jest niczym w porównaniu do takiego Tokyo Ghoula, który ma tych rozdziałów od cholery i jest skończony i jest wspaniały. No ale dużo jest teraz takich mang w trakcie produkcji, więc czego się mogłem spodziewać? Po prostu te dobre tytuły wychodzą troszeczkę dłużej przez to, że autorzy skupiają na nich troszeczkę więcej swoich sił. +1 wyssanego zdrowia nie, plus obrażenia dystansowe jak najbardziej, lepszy Inner Eye mnie nie interesuje, Number One mnie nie interesuje. Świeczka minus 5, minus 10% wrogowie, minus 5% obrażeń to nie będzie najlepsza opcja. Minus szczęście za regenerację możemy tym sobie na spokojnie handlować. Szybkości bym sobie z Maggie 5 teraz nie zmniejszał. Sacred Heart na poziomie czwartym, mua, taki item dla nas. Isaac Tearsy na poziomie trzecim, jeszcze lepiej być nie mogło. Isaac Tearsy na pierwszym mnie nie interesują, będziemy mieli cholernie duże zmiany w naszych itemach, ale wydaje mi się, że dzięki temu będziemy zadawać też tym przeciwnikom o wiele więcej obrażeń. W HP wypadałoby trochę zainwestować, bo tego HP mamy zdecydowanie za mało. Wiecie, że jestem zdania zawsze przy Brotato, że tego zdrowia warto mieć więcej niż mniej. A stwierdziłem, że Megis 5 w zupełności w early game mi wystarczy, dostałem losowe obrażenia od przeciwnika. To też może być dla nas bronią obosieczną, bo zabierze nam to tak ważne obrażenia, które mogą nam pomóc przetrwać dalszą egzystencję. Ale jak Sacred Hearta wrąbiemy zaraz na poziom czwarty. Kurde, czego ja się boję? To będą same samonaprowadzające pociski. Byle targetowały się w odpowiednich wrogów, a nie we wrogów, których aktualnie będę się bardziej obawiał. Gdzieś te drzewka, no liczyłem, że coś nam dadzą. To jest postać typowo pod zbieranie materiałów i to mi się podoba, bo dzięki temu no już w 11 fali, pod szczęście wracając, już w 11 fali jesteśmy w stanie doprowadzić do praktycznie naszej wygranej, tak? Plus 3 armora. Weźmy do dyszki, zawsze warto go mieć gdzieś tam zainwestowanego.
Tego Sacred Hearta możemy przetworzyć za czerwonego Sacred Hearta. A tą łezkę za 19, no jeszcze nic z nim nie zrobimy. Możemy co najwyżej porotować troszkę możliwości zakupów w sklepie, plus 3% obrażeń na koniec fali. Będziemy w stanie ładnie się tym powzmacniać. Minus 5% cena przedmiotów weźmiemy i zaczynamy falę z potworem elitarnym. A kto jest naszą elitą w dniu dzisiejszym? Dosyć nieprzyjemny kolega. Nie lubię jego mechaniki ataków związanych z tymi ostrzami. No są dla mnie one bardzo irytujące i bardzo nieintuicyjne w swoim założeniu. Ale ja widzę, że my mu zadajemy całkiem spore obrażenia. Czyżby to był pierwszy raz, kiedy ja będę w stanie zabić elitkę na tych poziomach? Za zabicie elitki chyba jakąś fajną skrzynkę się dostawało, jeśli dobrze się orientuję. Więc miło by było, gdyby po raz pierwszy w mojej historii grania w Brotato, nawet na modach, no te mody już nie są takie ważne, ale jeśli udałoby mi się pana zabić i dostaliśmy jakąś specjalną czerwoną skrzynkę w nagrodę, no to kto wie, co w środku tej skrzynki jeszcze znajdziemy. Bardzo dużo materiału gdzieś tutaj zostawiliśmy po drodze, ale jestem dumny z moich obrażeń. Po raz pierwszy zabić takiego bossa, on dawał nam chyba zawsze elitarne itemy, jeśli się kiedyś wczytywałem dobrze w patchnote. Teraz przeżyć, za dużo obrażeń dostaję. Co daje nam czerwona skrzynka? Zastrzyk mnie nie interesuje. Obrażenie od żywiołów, szczęście, minus inżynieria, a weźmy wilczy hełm. No i teraz chciałbym zainwestować w zdrowie, bo go mamy zdecydowanie za mało. Sprzedamy sobie... No nie Godheada, Godhead jest za dobry, żeby go sprzedawać. Ale kupimy te dwa itemki, porolujemy, Inner Eye nas nie interesuje. Zwykłe Isaac Tearsy też nas interesować nie będą. Mamy plus 5% prędkości ataku z Tearsów i z Holy plus 2% zdobywanego expa i plus 2 szczęścia. To nie są jakieś mocne bonusy, ale na pewno są to bonusy, które będą warte swojej uwagi. Szczęście mamy na poziomie 80. Coś to powoduje ciekawszego dla nas może, bo wiem, że to dawało bardzo dużo możliwości. 80% więcej szans na znalezienie przedmiotów lub przedmiotów z jednorazowych i zwiększa klasę rzadkości itemów w sklepie, dlatego tak mocno inwestujemy tutaj w wszystkie bonusy naszych postaci, bo im więcej rzeczy znajdziemy, im lepsze upgrade'y ogarniemy, tym większa szansa, że pokonamy tego finalnego bossa, finałowego bossa i zobaczymy, jakie sekrety ma dla nas twórca moda przygotowane za wygranie podejścia jako postacie z moda. Czy to będą jakoś typowo dedykowane itemy typu paperclip? Paperclip? No tak, paperclip Cainowy i jakieś inne ich itemy, które przeważnie z którymi te postacie przeważnie są kojarzone. Czy są to jakieś syfy, które nie są nikomu do niczego potrzebne? Nie mogę tak w trójkąt mocy inwestować.
Muszę już się bardziej skupić na czystych obrażeniach, żeby przeżyć na czystej regeneracji, bo jak sami zresztą widzicie, my tych obrażeń już nie mamy tak wielkich, jakich moglibyśmy mieć. I fajnie, że zarabiamy sobie po 400 na falę, po 300 na falę. Uuu, 20% szansy na unik. To brzmi jak plan. To weźmiemy i weźmiemy jeszcze raz 9 zdrowia. Dzięki temu tego zdrowia będziemy mieli zdecydowanie więcej. Glass Cannon minus 3 armora, za to plus 25% obrażeń. Zaryzykujmy to stwierdzenie, że będzie to dobry item. Harvesting też sobie zgarniemy. Jakieś standardowe itemy Isaacowe też, Isaacowe, Brotatowe też trzeba inwestować. Czy ja to nagrywam? Nagrywam, to całe szczęście. Już widziałem, że stream jest off i myślałem, że to się nie nagrywa. Jest Godhead na poziomie trzecim. Ten item nam daje też 100% naszych obrażeń, dzięki czemu będziemy w stanie zadawać więcej obrażeń obszarowych przeciwnikom. Rozważam wywalenie Inner Eye'a w zamian za tego Godheada, bo jak tak patrzę po tych wszystkich przedmiotach, to Sacred Heart jest o tyle dobry, że daje pociski samonaprowadzające. Zwykłe Tearsy zadają 100% obrażeń i są cholernie mocne. Zresztą mamy dwa te rodzaje pocisków na naprawdę wysokim poziomie. A ten Inner Eye fajnie, że strzela potrójnie, ale po pierwsze ma małe skalowanie, nie aż tak duże, jakbym ja sobie to wyobrażał. Po drugie nie sprawdza się aż tak dobrze, kiedy mamy zmniejszony zasięg, a my i tak tutaj będziemy raczej wysokie obrażenia przeciwnikom zadawać. To już widzę, że 70 nawet czasem wchodzi, 76, 100 jak wejdzie krytyk, więc na pewno nie są to małe ilości, tylko 310, to boli. Harvesting sobie weźmy, to możemy sobie przetworzyć. 15 szczęścia mnie nie interesuje, ale 4 armora jak najbardziej. I ten Inner Eye kusi, żeby go wywalić. Jak to działa? 31 razy 3, to nam daje 93 punkty obrażeń. Przy zasięgu 231. To zaryzykujmy stwierdzenie, że wywalimy Godheada za Godheada. Porolujemy troszeczkę bardziej. Harvesting myślę, że nie będzie aż tak przydatny. Zwykły Inner Eye też się nie przyda, ale potrójny Inner Eye jak najbardziej. Oczy nam się przydadzą i kolejny Wandering Bot na przykład, żebyśmy byli w stanie więcej tego wszystkiego przeżyć. 54 zdrowia to już jest optymalna ilość, ale jeszcze jeden taki fioletowy upgrade'ik na zdrowie bardzo chętnie bym przygarnął gdzieś w naszej okolicy. Żeby te 60, może 70 zdrowia wyciągnąć, jak gra nam pozwoli. Fajnie, że macki jesteśmy w stanie mordować całkiem sprawnie dzięki Godheadowi, który gdzieś tam się przebija przez przeciwników. I dzięki tym Sacred Heartom, które przez tych przeciwników w miarę regularnie przelatują.
Też te podejścia wydają się całkiem ciekawe. No te postacie są moim zdaniem prywatnym o wiele ciekawsze niż większość postaci z klasycznego Brotato. Nie grałem dużo nowymi postaciami, więc tutaj też moje zdanie może być bardzo obiektywne, subiektywne, ale takie ono jest i takie ono pozostanie. Zobaczymy, jak to będzie z biegiem trwania tej naszej miniseryjki. Dostaję bardzo dużo obrażeń. To mi się akurat bardzo nie podoba, bo mam sporo itemów do kupienia, a im więcej ja obrażeń zadaję, tym też więcej mogę dzięki temu rzeczy osiągnąć. Na co pozwala mi moja regeneracja? Prawie 2 HP na sekundę, a armor powoduje, że 42% mniej obrażeń dostaję, więc inwestujemy w ten armor. Bierzemy czerwonego Inner Eye'a, bierzemy oczy, Wandering Bota kupimy sobie potem, teraz sobie troszkę bym porolował. Twoje max HP jest ograniczone, dostalibyśmy plus 8 obrażeń dystansowych. Kusi. Zablokuję, jakbyśmy chociaż jeden upgrade na zdrowie dostali, to byłoby już o wiele wygodniej. A więc prawdopodobnie to będzie kitrało się w naszym sklepie, dopóki jeszcze z jednego upgrade'u na to HP nasze wspaniałe nie dostanę. Ale potem ja widzę tylko same bonusy w takiej rozgrywce. Plus 8 obrażeń dystansowych tak łatwo nie uzbieramy, bo to jest bardzo duża ilość upgrade'ów. A to jest czyste plus 8 obrażeń do każdego naszego strzału, gdzie my tych strzałów mamy całkiem sporo. A przelicznik na obrażenia 50%, jeśli nie dostaniemy żadnego hita podczas rundy, zwiększy to 8 do 12. O co wtedy bym się w ogóle nie martwił o ilość mojego zdrowia, bo oznaczałoby to, że jestem w stanie przeżyć i mieć się całkiem dobrze. Sporo materiałów na środku znowu zostawiłem. Muszę się tu troszeczkę przebijać. Jeśli chcę zarobić pieniądze do tej 20 fali, to wypadałoby tutaj o wiele więcej wędrować między przeciwnikami. 20 levelu w tej fali niestety nie wbiję, ale zarobię na tym na pewno 400 monet minimum. Sterydy mnie nie interesują, wyssane zdrowie, kryt mnie nie interesuje, regeneracja, pancerz, myślę, że w regenerację zainwestujemy. Weźmy Wandering Bota, tak jak mówiłem, z kajdankami jeszcze chwilę poczekamy, może się zdarzyć, że znajdziemy coś lepszego pod to. Minus 10 HP nie, my nie bijemy tyle krytyków, ten item trafił się zdecydowanie za późno, no i tutaj mogę wziąć więcej odzyskiwanego zdrowia na przykład. Te kajdanki, jak mówiłem, wstrzymam sobie do ostatniego sklepu. Wydaje mi się, że przy 20 fali, kiedy i tak tego zdrowia nie będziemy mogli już stakować, jest to całkiem dobrym wyborem, jeśli chodzi o nasze obrażenia, które już teraz pokazują, że nie są na najwyższych obrotach i tutaj wypadałoby jeszcze już zacząć zwiększać, bo ci przeciwnicy jeszcze ulepszeni przez tych boosterów cholernych, no potrafią nam krzywdę zrobić. Za to wiem, że muszę zarobić o wiele więcej pieniędzy i szczęście mam na poziomie 99. To jest największe szczęście, jakie kiedykolwiek miałem grając w tę grę.
Minus 10 HP dostałem za coś, mimo że mam zmniejszone obrażenia o jakieś 50%. To już pokazuje, że ci przeciwnicy faktycznie potrafią obrażenia zadawać. I tylko udowadnia mi, jak wielki błąd popełniałem wcześniej bardzo mało grając w tę grę, inwestując w pancerz. Ten pancerz jest broken i trzeba w niego inwestować, jeśli chcemy cokolwiek tu przetrwać. 300 monet nawet nie wyciągnąłem, ból straszny. Za to to nie będzie takim bólem. Godhead poziom 4, dzień dobry, zapraszam do naszej kolekcji. Dwa regeneracji za szybkość minus szybkość. Nie, w to nie będziemy inwestować, zacznijmy zarabiać na kajdanki i na level upy. Chciałbym jeszcze jeden upgrade pod zdrowie wyciągnąć tej wspaniałej rozgrywki. Blokowanie się na 59 zdrowia. Do 60 się dociągniemy, jeśli chodzi o Maggie's Favor, więc też jakieś tam upgrade'y nam na pewno pomogą. Godhead na poziomie czwartym strzela bardzo często i za całkiem ładne obrażenia. Myślę, że ten Godhead mega dobrze kombiłby się z krytem. I może to jest błąd, że grając w tego moda, w tego kryta tak nie inwestuję. Tutaj bardzo dużo itemów wydawałoby się broken w połączeniu z tym krytykiem. Na przykład ten Godheadzik, który przelatuje przez wszystkich przeciwników i kiedy będziemy grali kim? Judasem, to na pewno w tego kryta trzeba będzie inwestować ile tylko wleze, bo za każdego kryta zwiększają nam się obrażenia i za każdego kryta będziemy bić wtedy o wiele więcej. Zaczynając niestety z minus 10% obrażeń będzie to dosyć utrudnione, ale mimo wszystko wierzę, że damy sobie radę. 321 monet, level upik to trzeba przetworzyć. Ja bym porolował dla jakiegoś HP. Dla jakiegoś HP plus 9, o, na przykład. I teraz mogę inwestować w kajdanki i mieć te obrażenia dystansowe na poziomie 14 plus 74%. Zobaczmy, ile bijemy przeciwnikom. Mamy dwa Wandering Boty, niestety nasze oczy się trafiały w dość małych ilościach, ale bijemy tak po 90 lepszymi pociskami. I to nam może pozwolić gdzieś tutaj wygrać, zanihilować naszych wrogów w fali 20. I tutaj musimy też starać się zarobić jak najwięcej pieniędzy i potem wydać je na jakiekolwiek ulepszenie dla naszej postaci. No i trzymajcie kciuki, żebyśmy po raz pierwszy pokonali tego bossa. Może nie po raz pierwszy w historii, ale po raz pierwszy na jakże wspaniałej modyfikacji. Bardzo dużo przeciwników, mimo że mam białe flagi, które gdzieś tam obniżają ich ilości, to pokazuje, że gra na pewno zyskała dużo w poziomie trudności. I w tym, że dosyć ciężko będzie mi się tu poprzebijać przez boosterów, z tego co widzę. Bo to tych boosterów jest tu nawalonych od cholery, ale dostaję zdecydowanie mniej obrażeń, mając tak duże ilości armora, jakie mam. Więc możemy w tych przeciwników na luzie wbiec i pozarabiać. Max HP, regeneracja weźmy, przyda się. To przetwórzmy i szukamy jakichś ostatecznych upgrade'ów dla naszej postaci.
Zasięgu nie chciałbym zmniejszać, plupa za to weźmiemy, szybkość nie chcę mieć ujemną, nie chcę mieć ujemnej. Szansa na kryta minusowa nic by mi nie dała, HP obrażenia, pancerz, szybkość za to może dać ciup więcej. I jeszcze no nie pozwolę sobie na rolkę, fala 20, więc trzeba to wygrać. Jaki jest boss? Boss jest magiem. Ostatnio mag pokazał, że jest silnym bossem, ale my mu chcemy pokazać, że nie tym razem, że tym razem to nasze obrażenia go zdominują genetycznie i że nie zrobi nam tak wielkiej krzywdy, jakiej zrobił nam ostatnio. Co chyba pokazujemy, zbijając go dosyć drastycznie z jego zdrowia. Już jest praktycznie na połowie, jeszcze ani razu obrażeń nie dostałem, więc też moje własne obrażenia nie spadły do mniejszych ilości. No teraz delikatnie spadły, ale ile to jest 2% na hita? Ile to jest 2% na hita, kiedy mamy plus 75, 76% basicowo na starcie? Ten boss ma połowę zdrowia, jakby okej, on zaraz wejdzie właśnie w tego mojego lekko znienawidzonego stage'a, ale w tym stage'u czuję się o wiele bezpieczniej, unikając jego pocisków. Tym samym patrzcie, ile my obrażeń w niego wkładamy, ja chcę go zabić. Ja nie chcę nawet przetrwać tej fali, ja chcę zamordować tego bossa i pokazać mu, gdzie raki zimują, zemścić się za naszego Isaaca. Przy naszej tak wygórowanej regeneracji myślę, że nie będzie to żadnym problemem. Także panie bossie, żegnaj się ze swoim życiem i pokazuj mi unlock na Cainie. Czy to też będzie tak wspaniałe jak odblokowywanie wszystkiego innego? Umieraj. Win a run with a Cain. Jest unlock. Bomb bag. Flies with you. Co 20 sekund pojawia się mina, która zadaje 36% 36 punktów obrażeń obszarowych. Skalowanie z inżynierią. Powiem wam, kochani, jestem mega zadowolony z tego faktu, że unlock tutaj też dodali. I ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie po sobie łapkę w górę, komentarz i suba na kanale. A my słyszymy się już jutro o godzinie 16. To jest odcinek na sobotę, także o 16 będzie Oxygen Not Included. Tyle ode mnie, trzymajcie się, na razie i cześć. Miłego wieczorku.